Co warto ze sobą zabrać na taki trening? Laweta, jak widzicie, driftowóz, półosie, klucz, narzędzia, skrzyneczkę też warto mieć, wkręty i trytytki, dystanse, zapasowe sprężyny, podnośnik, lejek, kanister.
Mata pod samochód jest rzeczą obowiązkową. Hipol ATF, płyn chłodniczy 10W60,
Cewki,
kaski oczywiście, opony na zapas oczywiście.
Cześć widzowie, z tej strony Ponczak. Witam Was serdecznie z mojego podjazdu i mojego garażu w zasadzie. Musicie mi wybaczyć, jestem troszkę na roboczo, ale będę się właśnie pakował na Drift Event. A ostatnio był jakiś komentarz odnośnie tego, żebym zrobił taki krótki vlogasek, co warto ze sobą zabrać na taki trening, na event driftingowy i niniejszym go robię. Laweta, jak widzicie, jest już u mnie pod domem. Warto zabrać też driftowóz. Wiem, to takie to dość oczywiste. Półosie. Półosie są dobrą rzeczą, którą warto zabrać ze sobą na event. Warto mieć jakąś półoś na zapas, bo nigdy nie wiadomo, a jest to taka rzecz, którą wymienisz na torze, a jeżeli nie wymienisz jej sam, to zawsze możesz poprosić kogoś o pomoc i pewnie ci jakoś pomoże. Także warto mieć półoś ze sobą. Jak masz E46, to warto mieć komplet, bo tam lewa i prawa jest innej długości. Klucz do kół. Klucz do kół. Ja mam takie Ryobi. Wystarcza, jest fajne. Po co machać? Lepiej mieć takiego elektrycznego pneumata. No i jest spoko. Narzędzia. Ja mam takie Yato już od lat. Widać zmęczone, ale działa, służy jak trzeba, to jest. Skrzyneczkę też warto mieć. Mam tutaj takie różne rzeczy. Tam na dole też są jeszcze różne rzeczy. Z tych różnych rzeczy na dole to warto mieć na przykład końcówkę drążka kierowniczego, drążek kierowniczy, takie rzeczy, które też szybko się zmienia, mało kosztują, warto mieć ze sobą, bo czasami ci to może uratować tyłek. No i jakieś narzędzia, nie narzędzia, imbusiki, większe, mniejsze. Mam też ze sobą zwykle klucze do gwintu. Ostatnio były potrzebne, kilka osób pożyczało, żeby coś tam sobie pozmieniać, pokręcić i tak dalej. Także też warto mieć. Wkręty i trytytki. <laughs> Do tego chyba nie muszę Wam mówić, ale to trzeba mieć po prostu zawsze, zawsze, bo to bardzo pomaga. Nagle możesz sobie coś złapać, chwycić i tak dalej. Tutaj jeszcze mam troszkę taki nieporządek, musicie mi wybaczyć, ale dystanse, Jakieś dłuższe śruby, takie rzeczy. Jeśli macie na to miejsce, warto sobie zrobić tak. W ogóle warto sobie zrobić tak, żeby z tyłu mieć szpilki troszkę dłuższe i nakrętki, bo wtedy sobie ustawiasz tyle dystansu, ile trzeba i to nie jest tylko dla stylówy, żeby był spasik, tylko zmienia to też charakterystykę prowadzenia, więc generalnie warto mieć taką możliwość. Warto sobie popróbować, co to zmienia i jak ci się jeździ z, bez i tak dalej. Zapasowe sprężyny, jeśli macie na to miejsce, można sobie wziąć jakieś tam zapasowe na tył na przykład i sobie przerzucić. Ja tutaj mam takie ze sobą HSD-ki zawsze na podmiankę. W razie jakby mi gdzieś tam coś dobijało, to na tych wiem, że jest dobrze. Lejek. Często ludzie zapominają lejka, jak mają na przykład kanister. Też warto mieć i mieć paliwko ze sobą, zwłaszcza jak jest dwudniowy event. Jak jest jednodniowy, macie seryjny bak, zatankujecie do pełna, raczej wam wystarczy. W jakichś tam słabszych autach, tam 200-konnych, nie wiem jak turbo, podejrzewam, że może być różnie. No i rzecz jasna jakieś ATF-y do wspomy, płyn chłodniczy, oleje, nie oleje. To zawsze warto mieć ze sobą na dolewkę, sprawdzić sobie jeszcze tak na pewniaka. Jak jest dwudniowy event, to na pewno trzeba sprawdzać przed kolejnym dniem, jak tam konsumpcja oleju i tak dalej. Podnośnik jak najbardziej też będę pakował. No, trzeba mieć jakąś żabkę, żeby zmieniać koła, no nie? No to taki podnośnik jest fajny. Kupiłem go też parę lat temu. Sprawdza się, chyba z 500 kosztował. Są różne podobne takie chinole, nie chinole na Allegro. Polecam. Taki jakiś jeden większy mieć i tyle. A tak swoją drogą to polecam takie w Julii, chyba za 9 zł kupowałem, czy za jakieś inne grosze, bo sobie możesz powrzucać takie luźne rzeczy do tego i nie nosić pojedynczo jakiejś tam drobnicy. Kolejna sprawa, mam tutaj też rasowo w reklamówce, wodoszczelnie, cewki, proszę Państwa. Kilka chociaż, albo nawet cały zestaw, bo nigdy nie wiesz, zacznie Ci wypadać zapłon i co? Podmienisz sobie i będziesz śmigał dalej.
Także proszę Państwa, tutaj już jestem co prawda po evencie, natomiast pokażę Państwu, jak wygląda kwestia pakowania się na event. Mam matę pod samochód. Mata pod samochód jest rzeczą obowiązkową niestety praktycznie na każdym treningu, w każdej szerokości geograficznej w Polsce. Taką matę możecie sobie ogarnąć z jakiejś agencji reklamowej, która likwiduje już jakieś banery reklamowe, billboardy, coś takiego i odkupić za niewielką cenę.
No podnośnik, rzecz jasna, już mówiłem, półosie. <laughs> Właśnie jak zaczynałem nagrywać przed eventem, to sobie ich w końcu nie wziąłem, bo stwierdziłem, a na jeden dzień to co tam. I w sumie uwaliłem dwie. Typ 188 E34. Jakbyście takie mieli, kupię na zapas. Hipol ATF. Fajnie mieć do wspomy, w razie czego, nie wiem, czasami sobie coś uszkodzicie, trzeba dolać. Fajnie mieć pod ręką. Ta sama sytuacja, płyn chłodniczy. No i tutaj mam taki troszkę na dolewkę 10W60. Tak, jeżdżę 10W60 Valvoline. Pewnie teraz się zacznie rozmowa, że to jest fejkowy, nieprawdziwy i w ogóle coś tam. No ale wychodzę z założenia, że olej ma być i najlepiej świeży. Tyle. No i gaśnica oczywiście też jest zawsze wymagana. Tam jest troszkę jakieś tam te. I przechodzimy do przodu. Z przodu mam sobie takie oto właśnie tą skrzyneczkę, w której mam moje dzielne Ryobi z końcówkami do udara właśnie, zapasowe sprężyny. Tutaj mam skrzyneczkę z kluczami do gwintu, z jakimiś dystansami, z takimi rzeczami. Tutaj mam kolejną skrzyneczkę z jakimiś narzędziami, pierdołami, trytytkami, wkrętami i tak dalej. No i tutaj mam jeszcze moje narzędzia Yato. Kaski, oczywiście, kask trzeba mieć dla kierowcy i dla pasażera, warto mieć więc dwa. No i w zasadzie to tyle, no. Opony na zapas oczywiście. Ja jeszcze sobie czasami lubię mieć taką butelkę po to, żeby mieć w niej wodę, po to, żeby sobie chłodzić opony. Mam tutaj taki, aha, zaś muszę wszystko wyjmować, żeby wam to pokazać. Takie oto proste rozwiązanie. Proste rozwiązania są najlepsze i najdłużej się spisują. Zbiorniczek ze spryskiwaczami, czy ze spryskiwaczy, z pompką elektryczną i tutaj taki trójniczek. I tutaj to wchodzi na przykład, nie wiem, czy tutaj to odegnę na tyle, że będzie widać. O, takie wkomponowane. I tutaj są po prostu takie mgiełkowe spryskiwacze. To są chyba z Insignii czy z czegoś. Że mgiełkę, nie pryskają takim ciurkiem, tylko mgiełkę robią. Od środka widać tylko taką dziurkę. Nawet nie będzie jej widać na filmie, bo jest troszkę tak pod światło. No ale tak czy siak, przez to, że one są w tym miejscu, to jak jedziesz do przodu, I koła się obracają w ten sposób, to stąd leci taka mgiełka na całą powierzchnię nadkola i chłodzą ci się oponki i po prostu zjeżdżasz z trasy driftowalnej i jedziesz sobie na start czy cokolwiek takiego i sobie trzymasz przycisk i psikasz. Tutaj jest taki guziczek i tak to działa. Także polecam. To jest do schładzania opon i też jest to działający patent. No i tak to sobie wygląda.